Gmina Rząśnik swoje atrakcje zawdzięcza położeniu w dolinie rzeki Narew. Przyciąga ona licznych letników ciszą i wyjątkowym spokojem. Dużą część gminy zajmuje szczególnie atrakcyjny przyrodniczo teren, bagno Pulwy. Władze gminy chcą zachować zielony, ekologiczny jej charakter. Północna granica gminy to malownicza Dolina Narwi. Brzegi rzeki porastają tu łęgi stanowiące ostoje dla licznych gatunków ptaków i drobnej zwierzyny. Jest to też doskonałe miejsce do bytowania dla ryb, które w niespokojnych wodach rzeki występują szczególnie obficie. Rzeka przyciąga nie tylko liczne zwierzęta, jest też szczególnie atrakcyjnym miejscem do letniego wypoczynku. Największą atrakcją przyrodniczą gminy jest bagno Pulwy. To zajmujący prawie trzy tysiące hektarów obszar, który powstał w wyniku zarastania, a następnie osuszenia bagiennego terenu. Jest jednym z największych na Mazowszu torfowisk, które dziś, choć częściowo zagospodarowane przez człowieka, stanowią wzorcowy niemal ekosystem, prawdziwą atrakcję przyrodniczą. Z niewielkich wzniesień terenu rozciąga się imponujący widok na przestrzeń łąk i torfowisk. Bagno Pulwy jest poprzecinane kanałami odwadniającymi. Są one doskonałym miejscem dla licznie występujących tu bobrów. Te podmokłe tereny upodobały sobie także bociany. Pierwsze ślady osadników na terenie wsi Lubiel Stary sięgają dwóch tysięcy lat. Następnie teren ten wyludnił się niemal zupełnie. Jeszcze w dwunastym wieku porastała go nieprzebyta Puszcza Biała należąca do biskupów płockich. Z trzynastego wieku pochodzą zaś pierwsze wzmianki o wsi Komorowo, które wymienione jest w dokumencie Konrada Mazowieckiego. W niedostępne tereny leśne cywilizacja zaczęła docierać w czternastym wieku. W tym czasie powstają tu pierwsze wsie lokowane na prawie niemieckim, to znaczy, że osadnicy zwolnieni byli na jakiś czas z danin, a późniejsze zobowiązania wobec właścicieli ziemskich, biskupów płockich, były niższe niż we wsiach książęcych. Chłopi po spłaceniu zobowiązań finansowych mogli udać się w dowolnym kierunku, ponieważ byli ludźmi wolnymi. Pierwsze wzmianki o Rząśniku pojawiają się w piętnastym wieku. W tym samym czasie powstają tu także inne wsie. Wkrótce wzrost liczby ludności spowodował, że z dotychczasowej parafii Różan zostaje wydzielona parafia Długosiodło. Do niej na początku należą też wsie dzisiejszej gminy Rząśnik. W szesnastym wieku tereny puszczy zaludniają się na tyle, że z parafii Długosiodło Wydzielona zostaje nowa parafia Lubiel. W tym czasie Mazowsze powraca pod berło króla Polski, którym jest Zygmunt Stary. To on w tysiąc pięćset czterdziestym siódmym roku wydaje przywilej na budowę kościoła parafialnego w Lubielu. Kościół stanął tu na skarpie rzeki, która z czasem podmyła brzeg, także budowli groziło zawalenie. Ostatecznie świątynia spłonęła w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku. Obecny, trzeci już kościół drewniany wzniesiono w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym. Dziś jest jednym z ważniejszych zabytków w gminie. Nazwa wsi Rząśnik, dziś siedziba władz gminnych, nawiązuje najprawdopodobniej do rośliny wodnej zwanej rzęsą. Wieś powstała na skraju zarastającego bagna Pulwy, na którym w owym czasie występować musiały niewielkie oczka wodne. Systematyczny rozwój tych ziem został przerwany przez wojny szwedzkie i następujące po nich zarazy. Rozpoczyna się ponowna akcja osadnicza biskupów płockich, która doprowadza do powstania nowej grupy etnograficznej – Kurpi Białych. Czasy zaborów nie były dla tych okolic łaskawe. W czasie przemarszu wojsk napoleońskich zostaje spalony dwór w Lubielu. Dwadzieścia lat później, w czasie powstania listopadowego, symbolem Kurpia z Puszczy Białej, który stanął do walki z zaborcą, był Maciej Rochowiak z Rząśnika, który nie rozstawał się z bronią nawet na chwilę, by przy każdej okazji użyć jej na burka. Tak tu nazywano żołnierzy carskich. Po nierozstrzygniętej bitwie z polskimi wojskami pod Ostrołęką, tędy przez gminę Rząśnik ciągną wojska rosyjskie, by rozprawić się z powstańcami. Armię carską nęka zaraza cholery. Według miejscowej tradycji tu w Rząśniku, a nie w oddalonym o kilkanaście kilometrów Kleszewie, umiera głównodowodzący Rosjanami feldmarszałek Iwan Dybicz. Także miejscowa tradycja wskazuje leśniczówkę w Porządziu jako miejsce śmierci Emilii Plater, która w przebraniu chłopskim przedzierała się z Litwy do Królestwa Polskiego. Miała zostać pochowana na cmentarzu w Lubielu i choć opisane przez Mickiewicza wydarzenia miały w rzeczywistości miejsce w okolicach Augustowa, pamięć o bohaterce narodowej świadczy o patriotyzmie mieszkańców tych ziem. W czasie powstania styczniowego chłopi walczyli pod dowództwem Karola Frycze. Tu ma też miejsce jedna z największych klęsk powstańców pod dowództwem Jakuba Jasińskiego i Konstantego Romatowskiego. Najwięcej jednak wsie gminy Rząśnik ucierpiały podczas pierwszej wojny światowej, kiedy wycofujące się wojska rosyjskie spaliły wsie gminne. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w Porządziu zostaje erygowana nowa parafia. Należy do niej także wieś Rząśnik, która osobną parafią stanie się dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym.
Dziś w Porządziu działa dom rekolekcyjny Dolina Miłości Bożej, a przy kościele znajdują się pomniki upamiętniające ofiary wojny, między innymi Tadeusza Zawadzkiego Zośki, komendanta Szarych Szeregów oraz kilku mieszkańców Sieczych, którzy razem zginęli w czasie ataku na posterunek Straży Granicznej. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy rabują okoliczne wsie. Zabierają między innymi dzwony z kościoła w Lubielu. Obecna gmina powstaje po reformie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku z połączenia kilku gromad powiatu wyszkowskiego. Tereny gminy położone nad Narwią nazywane są Zieloną Warszawą. To z powodu licznych działek rekreacyjnych wykupionych tu przez mieszkańców miast. Rzeka umożliwia uprawianie sportów wodnych, a przede wszystkim wędkowanie. Równie atrakcyjne są tereny położone w zalesionej części gminy, w Porządziu, Ochudnie i Plewicy. W czasie pieszych i rowerowych wycieczek można podziwiać unikatowe środowisko przyrodnicze Bagna Pulwy. Największe skupisko działek letniskowych znajduje się w Lubielu Nowym, gdzie atrakcją turystyczną jest prom przewożący ludzi i pojazdy do sąsiedniej gminy Rzewnie. Obok promu znajduje się plaża nadrzeczna. Dla dzieci i młodzieży uruchamiany jest w sezonie letnim basen kąpielowy w Rząśniku, z którego można korzystać pod czujnym okiem ratowników. Oświata w gminie to pięć szkół podstawowych i gimnazjum. Mieszkańcy mają do dyspozycji także halę sportową i stadion szkolny. Uczniowie otaczają opieką pamiątki przeszłości, tak jak tu w przyszkolnym skansenie w Porządziu. Gmina prowadzi także Centrum Kształcenia na Odległość. Cała gmina jest objęta siecią wodociągową, działa też oczyszczalnia ścieków. Na terenie gminy są wszystkie niezbędne instytucje. Znajdują się one w Rząśniku oraz w równie ważnym dla gminy Lubielu Nowym. Sprawy urzędowe mieszkańcy załatwiają w nowym, przestronnym budynku Urzędu Gminy w Rząśniku.